O środki z inicjatywy społecznej. Ale żeby to zrobić z głową i żeby to służyło przede wszystkim mieszkańcom, ta grupa inicjatywna, która się zawiązała, no nie chcę też narzucać od razu z góry jakiejś koncepcji, bo to
Założenia planu i chcemy właśnie w tym miejscu zieleń publiczną, ten teren w zieleń publiczną wyposażyć. Dodatkowo tutaj, proszę Państwa, to ten teren wygląda w ten sposób w dniu dzisiejszym, tak? Czyli mamy obszar zdegradowany, z zawilgwaną zielenią, nieużytkowany, nieutrzymywany, są pozostałości nawet po jakimś gruzie budowlanym, więc teren bariery bardzo nie lubi, woli, żeby te przejścia były bardzo łagodne, właśnie tak jak próbujemy to tutaj Państwu pokazać. Dodatkowo chcemy jeszcze wprowadzić oczywiście elementy małej architektury związane właśnie z rekreacją młodych. Ktoś jeszcze? Bardzo gorąco zapraszamy do wypowiedzi.
A ile to jest dzieci, takie macie pojęcie do 6 lat, do szkolnych i
Tutaj chyba trzeba było się zapytać.
Bo my z psami tutaj nie mamy problemu generalnie z takimi, bo tu jest gdzie chodzić.
Jeszcze.
Co? Dlaczego?
Jeszcze.
Co? Jedno. No dobrze, no ale będzie ring, to wie pan, jak będzie jedzenie w lacie, a po lecie jedzenia nie będzie.
No niestety będzie.
Znaczy tak, jeżeli chodzi o skatepark, no jest to problem generalnie finansowy, ponieważ on był, z tego co pamiętam, bardzo drogi, bo te urządzenia są bardzo drogie i troszeczkę jest inna specyfika. Tutaj natomiast rozpoczęlibyśmy, bo tak jak mówiłem, tworzenie na takim obszarze parku jest to rzecz bardzo kosztowna i na pewno powinniśmy się nastawić na etapy. Pierwszy etap to będzie pozyskanie środków.
Powiedziałbym prezydent, są siłownie, z których mogą skorzystać osoby w waszym wieku, mogą skorzystać osoby w moim wieku, czy też osoby starsze.
No właśnie.
Natomiast każdy pomysł, który tutaj zostanie rzucony, ja myślę, że powinno być tych pomysłów jak najwięcej.
Ten temat. Zobaczymy, jakie są ceny takich urządzeń.
16, 17 tysięcy. Już można
Teraz już jest naprawdę, oni przywożą materiały, robią od podstaw wszystko.
wszystkie certyfikaty bezpieczeństwa.
Jest spore zainteresowanie, bo też już tych grup, które chciałyby wykonać inicjatywy lokalne, rzeczywiście już się trochę zgłasza, także są inne grupy też, które pracują nad własnymi inicjatywami. Ale myślę, że im wniosek do prezydenta jest lepiej opisany, jest bardziej atrakcyjny, tym też oczywiście większa szansa na otrzymanie wsparcia w ramach inicjatywy lokalnej. Muszę też powiedzieć, że tutaj wsparcie, które udziela miasto, to nie jest wsparcie stricte finansowe. To miasto udziela wsparcia poprzez zakup usług.